Cześć, witajcie na moim kanale samochodowym. Jak widzicie dzisiaj, no jakiś tam model Poloneza, który chyba miał być tą wersją borewiczowską, znaną z serialu. No ale coś tu chyba nie wyszło, aczkolwiek bardzo mi się ten model podoba, jest taki dziwny i oddaje dosyć charakter tych lat 70., no może 80., nie, chyba 70. No cóż, no ale jesteśmy w odcinku zatytułowanym Crash Test, no więc nie byłbym sobą, jakbym nie rozbił tego pierwszego Poloneza i sprawdził, jak ten model reaguje na spotkanie ze ścianą przy 50 na godzinę, mniej więcej. No i właśnie tak, wygląda to całkiem nieźle, ten model zgnieceń tutaj jest dość dobry, trochę... Nie, no nie dziwi mnie w sumie, że to auto jeszcze jeździ, bo prędkość nie była zbyt duża i pewnie prawdziwy Polonez Borewicz, może nawet Karo, zachowałby się podobnie. Jesteśmy już po załadowaniu drugiego, tym razem takiego no, ceglano-czerwonego Poloneza. Ta sama wersja, tylko różni się kolorem. Kolejny crash test przy prędkości 70 na godzinę, ale musimy się oddalić od tej ściany z tą samą prędkością, aby być w stanie ją potem osiągnąć tak samo. Zawrotka w spektakularnym stylu. No i zbliżamy się do prędkości 70 na godzinę i kolejne zderzenie. Jak zauważyliście, jesteśmy znowu na tej grid map, czyli tej mapie takiej testowej, bez jakichś tam realistycznych tekstur. No ale po prostu na tej mapie coraz lepiej mi się te testy robi i mogę sobie tak te autka poustawiać dowolnie. W tym pomieszczeniu z takim odwzorowującym, mówiłem wcześniej, że w tym pomieszczeniu takim odwzorowującym crash test, to centrum badania stref zgniotów NCAP, no ładnie to wygląda, aczkolwiek jest mało miejsca i nie mogę sobie tak porównać tych zgnieceń i muszę tam używać już bardziej zaawansowanych funkcji replayu, a wolę robić zwykły gameplay tak naprawdę.
No i tutaj zawrotka nie wyszła. Natomiast no dość daleko jesteśmy, już prawie nie widać tam w oddali. No mam niby to Full HD. Jak zauważyliście, nawet jakość nagrania się poprawiła w stosunku do poprzednich odcinków. Ale to kwestia ogarnięcia technicznego, zaraz o tym powiem. Zbliżamy się do ściany z prędkością 100 na godzinę. No, tutaj już nie byłoby szans na przeżycie. Ja cofam, ustawiając to auto do szeregu i zaraz Wam powiem, o co chodzi z tym aspektem technicznym nagrywania tutaj moich przejazdów na torze Dunsfold i crash testów właśnie na tej mapie albo na tej drugiej służącej wyłącznie do crash testów. No słuchajcie, nagrywałem do tej pory Xboxowym, czyli tym domyślnym Windowsowym programem do nagrywania akcji na ekranie. Mimo tego, że był ustawiony na najwyższą jakość, to jakoś po skompresowaniu, po obróbce tego filmu wychodziło bardzo kiepsko. Przerzuciłem się na pakiet Nvidia, bo mam całe szczęście całkiem niezłego GeForce'a. Oczywiście starego niezłego GeForce'a. Może się dorobię niedługo troszkę lepszego komputera, no to jeszcze ta jakość wzrośnie. Dodatkowo poustawiałem sterowniki w panelu kontrolnym karty graficznej dla gry BeamNG. No i okazało się, że ta gra nie tylko płynniej działa, ale też ładniej wygląda. No i nagrywane filmy przez ten panel Nvidia do nagrywania gier, wyspecjalizowany panel, oczywiście są o wiele ładniejsze. Do tego jeszcze mały update programów do obróbki grafiki, kodeków do nich darmowych oczywiście i no i efekt, mam nadzieję, że Wam się podoba. Jedziemy z końca mapy, tym razem maksymalna prędkość i będzie to na pewno ponad 140 na godzinę, bo już jest na liczniku i tutaj nie ma czasu na gadanie. <laughs> Co to się stało? Ja nie... I to jeszcze jeździ, słuchajcie, to jest po prostu... No, to jest po prostu niedorobione. Znaczy ten model nie gra, no gra jest w wersji alfa i pewnie niedługo będzie kontrolować takie tego typu <laughs> akcje, ale model po prostu ma niezniszczalny silnik i napęd na tył i maglownica też nie poszła. Nie, tutaj był ślimak chyba jeszcze. W każdym razie kółka dają się skręcać. Zobaczmy z bliska. Wysiadłem z auta. W ogóle nie wiem, jak tam jeszcze żyłem w tym <laughs> aucie, ale... Czy jak moja postać.
No dobra, od początku zobaczmy. Niebieski polonez, taki fioletowy troszkę. No tutaj spokojnie dałoby się przeżyć, może jakieś drobne złamania. W drugiej wersji 70 na godzinę uderzone w ścianę. Też myślę, w trzeciej wersji przy 100 na godzinę byłoby już kiepsko, natomiast VMAX nie jest do przeżycia. Ale wiecie co, mam pomysł taki, jak widzicie, ciężarówkę już przeładowałem. Pewnie tutaj zrobiłem cięcie w obróbce. No, rozbawił mnie ten polonez, no i nie mogę go po prostu nie dokończyć. Nie dokończyć. No oczywiście <laughs> brzmi to jak czarny humor, bo tak, <laughs> ale no ciekawe jak to się pogniecie. No, sam model zniszczeń tego poloneza był bardzo ładnie zrobiony, myślę. Natomiast no, ten silnik działający nawet kiedy go już tam nie było praktycznie, no to jest troszkę śmieszne, ale to tylko wersja alfa najlepszego chyba symulatora motoryzacyjnego, tak myślę. Dobra, żebym nie przestrzelił i nie rozwalił ciężarówki. Dobra. Krótka zawrotka, słuchajcie, a ja jeszcze się pochwalę, że od teraz najbliższe testy na torze Dunsfold. Tutaj nie używam joysticka, ale na torze Dunsfold mam już jako tako działający joystick. Już nie jest to joystick przez telefon Wi-Fi, bo z tym są problemy z łączeniem się. Chociaż ostatnio chyba była aktualizacja i naprawili ten problem, że połączenie komórki jako joystick do BeamNG jest blokowany przez Windowsowy firewall. No już nie jest prawdopodobnie, natomiast wymusiło to na mnie ten problem, wymusił na mnie zainstalowanie, wydarcie z piwnicy starego joysticka marki, a nie powiem jakiej, ale budżetowej bardzo. Natomiast ta gra pozwala na ustawienie tego no w taki sposób, że całkiem przyjemnie się prowadzi auta na tym joysticku. Jedziemy. No i wiecie co, nie trafiłem tak jak chciałem, ale czerwony Borewicz troszeczkę się tutaj nam zmaglował. Myślę, że trzeba tutaj coś jeszcze dokończyć. Poustawiamy sobie te autka i walniemy kolejną ciężarówką w ścianę. Oby tylko ten biały do połowy jeszcze istniejący polonez się nam ładnie jakoś ustawił. O, idealnie wskoczył. A więc Jeszcze w międzyczasie wstawiłem wam prawdopodobnie replay do nagrania, bo gadając, gadając, ale jeszcze zdążyłem kliknąć nagrywanie. To jest ta szara ramka na środku prawie widoczna. Teraz nic się tam nie dzieje, bo nie nagrywa. Jedziemy, jedziemy prawie że na żywo. Znaczy no później zrobię obróbkę jakąś, ale nagrywam to jako normalny gameplay tym razem. No poprzednie nagrania z torów wyścigowych były na replayu, bo tak jest ładniej. Nie potrzeba tam gameplayu, patrzeć na auto tylko od tyłu, ewentualnie od boku. Natomiast przy takich zabawach crash testowych można sobie pozwolić na odrobinę gameplayu, takiego 1 do 1 prawie, że może z małymi cięciami, bo tutaj już z tego co widzę dość długie to nagranie się robi, pewnie z 10 minut ma. No dobra. Teraz tylko też, żebym nie przestrzelił, chcę zahamować ostro i zaznaczyć sobie tor jazdy, po którym muszę prosto, ojojoj, chyba nie zdążę. No miałem zaznaczyć tor jazdy, a tylko, ojej. No dobra, może pojedzie, może nie będę musiał jeszcze raz tego wycinać. Tor jazdy, no niby ślady hamowania są, ale nie utrzymam go, ta ciężarówka troszeczkę skręca. Teraz oczywiście nie jadę na joysticku, bo tutaj nie potrzebuję jakiegoś precyzyjnego jeżdżenia, tylko uderzałem w ścianę. W sumie nie planowałem tych ciężarówek tutaj używać, ale ten Borewicz do połowy zgnieciony, ucięty praktycznie, jakby zniknął. No ten polonezik mnie zainspirował. No i chcę go dokończyć. Mam nadzieję, że w niego trafię. No ciężko się jeździ, przy większej już jesteśmy 100 na godzinę ponad, no to prawdopodobnie przyczepność stracę. Chociaż na razie całkiem nieźle to idzie, słuchajcie, i no i zbliżamy się do tego, aj, teraz już zaczynam właśnie tracić tą przyczepność. Tak jak przewidywałem, ale chyba trafię w niego, trafię, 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 jest! Ojej, ale się zaprzyjaźnili. No i chyba nawet są nierozłączni. Takie autka nierozłączki. No dobra, słuchajcie, dziękuję wam za uwagę. Ja się tu jeszcze męczę z tym polonezem, spróbuję go jakoś wydrzeć, żeby go podejrzeć, ale chyba nic z tego nie będzie. Chyba nic z tego nie będzie, więc myślę, że jest to dobry moment, aby zakończyć ten film. No tak, nic się tu nie da wyciągnąć, przeciągnąć.
Dziękuję Wam za uwagę. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnej nowości. Zostawcie łapkę w górę, mam nadzieję, że się podobało. Napiszcie jakiś miły komentarz, może co byście chcieli zobaczyć w przyszłości. A ja Wam dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Hej!